24 godziny na fioletowo. Zaczynamy. Ponieważ Kitek przegrał ostatni challenge z Milky Secret Boxami, a przegrany miał robić 24 godziny na wybrany przez was kolor. Wybraliście kolor fioletowy, a ja stwierdziłam, że będę go dzisiaj wspierać. On robi to na swoim kanale, ja robię tutaj. Czyli przez 24 godziny mam tylko na sobie rzeczy fioletowe, jem tylko i wyłącznie takie jedzenie, nie mogę nic innego pić, żuć, połykać, co nie jest w tym kolorze. Pół roku temu robiliśmy challenge na różowo, bardzo wam się spodobał, więc mam nadzieję, że i ten wam się spodoba. Jeśli chcecie dołączyć do najsłodszego teamu na całym YouTube Muffinek Any, oczywiście upewnijcie się, że macie przycisk subskrybuj, a my zaczynamy od makijażu. Którą opaskę mam wybrać?
Tom.
Tą?
Tak.
A nie tą?
Nie wiem.
Makijaż już jest gotowy, prezentuje się tak. Wykonałam tymi dwoma paletkami, mam tutaj fioletowy numer 1, fioletową numer 2 z gnijącej panny młodej. Ile tu fioletów? Sztosik. Do tego założyłam tą opaskę, bo jednak stwierdziłam, że ta będzie bardziej taka urocza. Do biżuterii i tych wszystkich innych dodatków przejdziemy za chwilę. Póki co mam tylko fioletową bluzkę. Przechodzimy do śniadanka, ponieważ Muffinka jest głodomorkiem i bardzo chce już jeść.
Czy ty dzwonisz bananem?
Tak. Do widzów! Do widzów! Po to, żeby się upewnili, czy mają przycisk subskrypcji kliknięty, żeby był szary. A teraz przechodzimy do śniadanka. Mam tutaj jeszcze jakiś fioletowy wege jogurt i połączymy go jeszcze może z czymś.
Ale...
Zabarwię wszystko tym jogurtem i będzie fioletowe.
No trochę chyba oszustwo.
Sam chciałeś kupić barwnik.
Coś chciałem kupić?
Mamy tutaj już moje śniadanko. To jest owsianka z jogurtem, właśnie tym, co wam pokazywałam. I do tego, patrzcie, mamy kubeczek ze sklepu muffinki.pl z fioletową muffinką. Tu w środku mam mleczko kokosowe, a tutaj mam dwa barwniki. O nie, to nie jest barwnik.
A co to jest?
O nie! O nie! Ja myślałam, że...
To jest lukier.
Aha! Ja myślałam, że mam czerwony barwnik! O nie!
No to niestety nie pijemy mleczka dzisiaj.
Czekaj, czekaj, wybrnę z tego.
No, wybrniesz. Czerwonym lukrem może też byś zabarwiła.
W gorącej wodzie może się rozpuści. Moment! Momencior, właśnie diamentowa momi podpowiedziała, że przecież syrop malinowy, co prawda może się trochę z tym mlekiem nie pogodzić, ale zrobi się z tego fiolet. Zobaczcie tylko ja...
Pytanie, czy masz rację? To, że ty sobie coś myślisz.
Cicho, zobaczmy! Oj. No może jeszcze trochę.
Zmiana challenge'u?
Nie.
Na zielony?
Nie.
Jesteś pewna?
Nie.
Jest jeszcze ostatnia szansa.
Jest taki lekko fioletowawy.
No jak? Przecież to jest szary teraz.
Trochę wybrnęłam. Ja się zabieram teraz za śniadanko i zaraz lecimy. Może otworzyć Milky Boxa? Napiszcie koniecznie, czy jesteście w team słodkie, czy słone śniadanka.
No dobra, jak smakowało?
Znaczy, no i owsianka była pycha, ale to mleczko z tym syropem później się tak średnio połączyło. I jeszcze go męczę. No, 3 po 3.
No dobra, no to co? Czas otworzyć.
Do miseczki!
Wow!
Tak, bo one są fioletowe, masz rację. Ej, gdybyśmy znaleźli fioletową, diamentową albo zwykłą, to by było czadowe. I w tym, i w tym. Tu brokatową. Tu mamy serię trzecią i serię drugą.
I...
Uwaga. <gasps> Udało się! Ja cię kręcę!
Fioletowy odcinek został spełniony, tak więc kończymy?
Sztos!
No co?
Teraz jeszcze ta druga seria. Dajcie znać, która seria Milky Secret Boxu była dla was najlepsza.
Bądź brokatową dawaj, dawaj.
Nie, ale też jest fioletowe! Ej, czadowo! Ja cię kręcę! I to jest chyba idealny dowód na to, że dzisiejszy dzień jest idealny na challenge.
Na fioletowo.
A jedna z widzek ostatnio dała mi fanart, na którym właśnie jestem fioletowa.
Dziękuję.
Spódnica już założona, więc już jestem cała na fioletowo. Założyłam też fioletowe kolczyki. I jeśli chodzi o zapach, to mam dwa do wyboru. Mam zapach z Victoria's Secret, który się nazywa Whipped Dream, czyli jakby ubite marzenia. A tutaj mamy zapach od Patrycji Młoczanow. I nie wiem w sumie, który wybrać, ale może ten od Patrycji, bo jest z brokatem.
On nawet nie jest bardziej fioletowy?
Też mi się tak wydaje. Teraz przechodzimy do przepakowania torebki. Moja torebka jest aktualnie po prostu beżowa, nudna, ale za to ma fioletową muffinkę. Więc tą fioletową muffinkę przełożymy do tej fioletowej torebeczki. Ona już jest totalnie w dzisiejszych kolorach, więc trzeba tutaj wszystkie rzeczy przełożyć. Mam tutaj drugą muffinkę, ale ona mi dzisiaj tu nie pasuje. O, i w ogóle tutaj jeszcze wisi lodzik. Breloczek lodzik z naszego challenge'u, którym przez 24 godziny jedliśmy tylko i wyłącznie lody. Filmik macie tutaj. To był jeden z fajniejszych challenge'y, który robiłam, ale go na razie odczepiamy, ponieważ dzisiaj zostaje tylko fioletowa muffinka. Ledwo się wcisnęło, ale dobra, jakoś trzeba to dopiąć. Może jeszcze weźmiemy nasze krowy Milky Boxowe ze sobą, tylko już nie wiem w co. I lecimy na miasto. Zjemy dzisiaj na pewno coś fioletowego, jeśli chodzi o lody. Jesteśmy umówieni z moją przyjaciółką i może razem pójdziemy na zakupy. Trzeba pójść do Carrefoura, kupić fioletowe napoje, bo właśnie z napojami jest największy problem. Woda jest niebieska, a wszystkie inne napoje są w innych kolorach. Czas nas goni.
Ale przecież nie pada.
Ale jest fioletowy.
Co ty robisz?
Jest fioletowy.
No, ale nie będziesz z tym chodzić, no.
A ja się tak staram. Udało mi się, znalazłam w miarę fioletowy case na telefon, więc ten mój muffinkowy dzisiaj niestety musi wylecieć z tego odcinka i zamienimy go na tego. Perfekto! Idealnie! Oczywiście jeszcze wkroczyły fioletowe bransoletki. Co, Kitek, lecimy do Carrefoura?
Dobra, lecimy teraz na zakupki. 3, 2, 1, go.
Specjalnie dla nas przygotowali fioletową wystawkę.
Kuchnię świata.
Chcesz to? Kupić ci?
Co to jest? O matko, nie, to było fu.
Chcesz? Nie? No to ci kupimy fioletową, właśnie jest fioletowa, no jak?
Nie, to też nie, to było fuj. Daj mi spokój.
No jak, dobra.
Daj mi spokój.
A to chyba nie ma kulek. No to inne znajdę, spoko.
Daj mi spokój. Ja cię kręcę, ale wielkie mogu mogu. Ja na pewno wezmę... O nie, dzisiaj nie mogę. Kurczę, płatki nie są fioletowe.
Mam fantę fioletową.
Biorę i szukam teraz w Carrefourze. Idziemy, leć.
Ej, <laughs> nie idź mi stąd. Nie, ej, nie, nie, i właśnie, ej, jest taka zasada, że nie możemy dublować rzeczy.
Jagodowy.
Czyli jak jedno weźmie, to drugie już nie może.
Ej no.
To będzie jagodowe. Jest jagódka. Jagódka, proszę cię bardzo.
Ale to sam sobie wnieś.
Jagódka, proszę.
Ja jednak idę na słodycze. Jogurt sobie jakiś wzięłam, znaczy Kitek mi wziął. Znaleziony. Nie ma fioletowych. Kurczę. Są nercy, ale ja już nie chcę nerców.
Nie chcesz żadnej ze śliwki?
Dla mojej przyjaciółki biorę poki o smaku maczy, ale no niestety fioletowych rzeczy tu praktycznie nie ma. A ja znalazłam właśnie halsy, guma i jakieś cukierki, więc wezmę może gumę.
Bo nie...
Chociaż nie, one są białe pewnie. To nie, to jednak wezmę cukierki, bo one są jednak fioletowe.
To...
A Kitek mi właśnie znalazł coś takiego dla bobasków. Cel kolejny zaliczony, jedna dla mnie, druga dla Kitka.
Fioletowe, żeby nie było.
No bo jakby możemy je otworzyć, ale nie możemy ich zjeść po prostu. No bo one są fioletowe, ale w środku no nie.
No tak. Czyli mogę otworzyć tą dużą czekoladę, ale nie mogę jej zjeść.
No tak, w sumie to tak. Milky boxy, ale właśnie widzę
No.
Lepiej dać pieniądze obite.
coś fioletowego, taki torcik.
Ej.
O matko, makaroniki. Ej, ja chcę makaronika fioletowego. Ja chcę, ja chcę.
Trochę. Kupmy trochę.
Fioletowo.
Tak.
Jezu, jak źle wyglądam. Człowiek paluch. Próba makaronika. Masz.
Wielka próba.
Wiesz, jakie one są? Lawendowe.
Lawendowe! No w sumie lawenda jest teoretycznie fioletowa. Wyglądają cute, ja uwielbiam makaroniki.
O matko.
O!
A może pokażecie makaronika?
Chcesz gryza? Takie sobie.
Dobra, bardzo delikatne, ale mi smakują.
To środek dziwny. Ale fioletowy, żeby nie było.
On marudzi i ja oceniam 10 na 10.
1 na 2. No to połowę dałem.
Czyli 5 na 10.
No.
Napiszcie koniecznie w komentarzu, która stylówka lepsza. A ta torba jest czarna i to powinno być niezaliczone.
Bo nie mam fioletowej. A ty masz fioletowe buty? Nie masz. A chciałem znaleźć fioletowe buty, ale nie było.
Różowe, blisko. Idziemy na lody.
Na lody idziemy.
Jesteśmy! Jest z nami super Polcia!
Idziemy?
Polcia nam dzisiaj pomaga i Kitek ją wykorzystuje.
Again.
Cześć.
Ale idziemy, idziemy.
Cześć, jestem obładowany Milky Boxami.
Chodź, zobaczymy, czy jest otwarte w ogóle.
Ty, a wiesz, że mam całą torbę Milky Boxów? Ty, ale ładna sceneria.
Bo ja mam Nesquika, ale to nie dla nas, bo jest bananowy dla Polci.
Zachrumcz. Zachrumcz. Dawaj, zrób świnkę. Zrób dla widza świnkę.
Ice cream, chilling, chilling, ice cream, chilling.
W ogóle masz boskie buty.
Dziękuję.
Są piękne.
Ale różowy, nie fioletowy.
Kurczę. O mateczko. Ja wezmę sobie jagodowo-kokosowe. Będzie dobre. Ice cream.
Ciemny kolor.
I jeszcze sobie weźmiemy bubble tea, jakieś fioletowe, to nie?
Co?
Fioletowy bubble tea?
Tak.
Chyba na zielonej będzie lepiej widać. Po prostu dwa razy winogrono może zrobię.
Jasne. Czekasz na lody, co nie?
Tak.
Fioletowa bubble tea. Już jest gotowa.
Proszę.
Wow. I moje fioletowe lody gotowe. Wielki test, uwaga, mam tutaj jagodową.
Ale to możemy usiąść na swoje miejsce. Możemy usiąść jak ludzie i zjeść.
A gdzie?
No tam mamy miejsce, tam zająłem specjalnie. Tu jest moja reklamówka Janusza i moje J-Bull T i Ania.
Ech, to jest tak...
J-Bull T i Ania.
Czekaj, bo to jest... O, już, okej.
Jak? Ocena?
Dobra, bo bardzo jagodowe. I fioletowe. Nie mogłam wziąć w wafelku, bo wafelek nie jest fioletowy. Ale ten kubeczek tak w miarę.
A ty wziąłeś wafelka?
Wziąłem tak jakby w kubeczku.
A ja chciałem wafelka, ale wziąłem w kubeczku.
I jeszcze bubble tea. To jest bubble tea.
No, halo, halo.
Ja nie lubię tego przykuwać. O, poszło łatwo. To jest z winogronowymi kuleczkami.
Udało ci się.
A to są takie żelkowe. Spoko. Posiłek numer 2.
A jeszcze chwilę temu się czepiała, a ja mam bardziej fioletowe niż ona.
A ty masz krówkowe?
Co?
Mogę spróbować?
Krówkowo-miętowo-jagodowe.
A to nie wiem, czy dobre.
No spróbuj, ja też nie wiem. Pyszne są.
Miętę mocno czuć. Ale twoje lepsze.
Pyszne są. Moje lepsze? A no, umie się robić. A to co, oszustwo, ktoś tu oszukuje.
No bo ona jest dzisiaj na różowo. Nawet ma buty na różowo.
A, dzień na różowo w sumie, tak, racja.
Nie mówiliście mi, że to jest dzień fioletowy, więc mogłam przyjść równie na czarno.
Tak. Aha, no tak. Różowy, fioletowy i jakiś muffinkowy.
Ja jeszcze kończę moje. W sumie były okej. Nie wymieniłabym się z kitkiem. Fioletowy koszyk trzeba wziąć, no bo reszta jest różowa.
Ten.
Fioletowy.
A, masz fioletowy.
No fioletowy wziąłem.
Fioletowa babeczka tam jest.
Fioletowy. Ja wezmę fioletowego.
Weź kwiatuszki.
Jeszcze są różyczki.
Tak.
Te?
Nie no, te fioletowe muszą być.
Ale ten.
Kociak. Weź fioletowy wachlarz. Zostaw to. Nie baw się. Bierz fioletowego tea lighta. No nie są fioletowe.
Ale ten?
Ten, tak, ja bym wziął ten pojedynczy bym wziął.
Polcia? A to są woski, czy to jest?
Tak, to są woski do tego, do kominka.
Tam jest biedronka fioletowa.
My nie mamy kominka.
Mam kominek.
Nie było tematu.
Jeżyna, a to jest lawenda, który chcesz?
I Jeżyna.
Lawenda.
Jeżyna.
No, biedronka czy różyczka?
Biedronka.
Różyczka.
No weźcie.
No to ty decyduj. No jest 1-1.
Biorę dwa.
Ale poradziła sobie z problemem.
Oszustwo to jest. Nie no, oszustwo to jest. I wróciliśmy! Muffinka, jak się czujesz?
Super się czuję. Stwierdziłam, że teraz przyszła pora na obiadek, bo chwilę posiedzieliśmy z moją przyjaciółką Polcią do przetestowania z Carrefoura Fantę, która jest o smaku jeżynowym, tak?
Czyli
Winogronowym. Mamy tutaj zupkę krabową chyba.
ona jest fioletowa?
I chyba jest fioletowa.
I powiedz mi, że kupiłaś taką dla mnie, tak? To jedzonka?
Nie, to jest stara, którą trzymałam specjalnie na ten challenge. I wzięłam sobie pałeczki do kitek.
To jaką? Co się stało?
I wzięłam rurkę i pałeczkę.
To jest rurką, będziesz wciągać kluski rureczką.
Zacznijmy od jej rozcięcia. Już ugotowałam wodę. Aha, przerwałam. Nieważne. Strasznie ciężko w ogóle było dorwać jakiekolwiek rzeczy fioletowe. Nie spodziewałam się. Różowych oczywiście jest masa, ale fioletowych? Nawet zielonych jest ogromna. Teraz będziemy zielonych robić.
Tak, zielony robimy.
Jeśli nas widzowie wbijecie 5000 łapek w górę, to nagrywamy zielony challenge. Tak więc wbijamy łapki w górę, a ja przychodzę do stworzenia tego. Mamy tu widelczyk! Nie muszę iść pałeczkami. On jest taki składany, słodki.
Co? Składany widelczyk? Dobra, pokaż kolor makaronu.
Do tego mamy różne saszetki. Nie, właśnie te saszetki mają ten kolor. Makaron pewnie jest...
Aha.
A jednak.
Co?
Jednak.
No i mi nie kupi... Nie. Skąd ty masz w ogóle ten makaron?
Japońskie zakupy robiłam na stronie internetowej. Co mamy w saszetce numer 1? Mamy warzywka!
Warzywka!
Wyglądają ładnie.
Czyli widzisz, zdrowo z warzywkami.
O, jakie mocne.
Robi wrażenie!
Robi wrażenie. Przyprawy chyba.
No wsypuj to.
O matko. No dobra. Wlewam gorącą wodę do 305. O, widzę kreskę, okej. Czekamy 3 minutki, w międzyczasie przetestujemy sobie fantę. A ja już to robię.
Daj, no złamiesz widelca.
Wow.
No i pokaż.
Czy to jest fioletowe? Tak, to jest fioletowe. Napój jest fioletowy, więc o tyle dobrze.
Łyczek. Kali.
Widać, że jest fioletowy na tych tutaj bąbelkach.
Racja.
Jest dobry, bo jest winogronowy, ale tak idealny, bo czasem coś winogronowego jest bardzo słodkie, a to jest takie idealne, także pyszne i czekamy na zupkę.
No i powiedz mi, czy zupka jest już gotowa?
To jest zupkowy makaron ogólnie, ale tak, jest już gotowy.
I on jest fioletowy. No taki szarawy trochę.
Jest!
Fioletowo-szarawy, ja to zaliczam. To ci zaliczę.
O! To szybki test zrobię makaronu, okej? Czy on w ogóle jest dobry?
I... krabowa zupka. Zupa z kraba.
Makaron jaki? A sama zupka? Zupka okej. Dobra, już jestem strasznie najedzona, ale zaraz muszę się zbierać, ponieważ lecę do pani dermatolog, bo mam tutaj taką wysypkę, która już długo ze mną jest i chcę się jej pozbyć, więc teraz muszę zmyć mój fioletowy makijaż, ale najpierw zrobiłam szybko publikację. Dzisiaj publikowałam moje własne muffinkowe poki. Jestem z nich niesamowicie dumna. Zostało mi jeszcze kilka, ale nie mogę ich oczywiście dzisiaj przetestować, bo nie są fioletowe. Zmywam makijaż i widzimy się później. Boróweczki. Ja już wróciłam od pani dermatolog i sobie teraz jeszcze zrobię takie nawilżające płatki pod oczy.
Z wielorybów!
Z wielorybów, to jest Florence by Mills i to są takie cyci wielorybki, zobaczcie. Już mam tutaj resztkę, ale są takie mega, mega cute. O, I sobie je nałożymy. O, jeden tu.
Potem wyszła jeszcze jakaś druga seria, ale tylko te wieloryby były ładne chyba.
Znaczy ja w saszetce miałam kokardki, ale te rybki są niezastąpione i są fioletowe, więc mogłam dzisiaj je sobie nałożyć.
No.
Kitek też będzie miał dzisiaj pielęgnację, bo sobie nakupował maseczki, ale to już u niego na kanale. Zamykamy szczelnie. Znalazłam Martyny zabawę frotkę, znaczy scrunchie, która jest fioletowa. I mam krem do rąk, który mam nadzieję, że jest fioletowy.
Płyn, który ci kupiłem, proszę cię bardzo. Baby płyn.
On jest biały.
No to nie możesz.
Nie było tematu.
Proszę bardzo. Tylko płyn dla bobasów.
Kitek, czemu ty masz makaron na policzku?
Bo jadłem zupkę.
No i w takim pielęgnacyjnym wydaniu sobie zrobimy teraz kolacyjkę. Halsy, które kupiliśmy, są takie fioletowo-różowe. Próbowałam je przed chwilą. One wyglądają w sumie tak. No tak 3 po 3 fioletowe, ale są w miarę okej. Dzisiejsza kolacyjka, ponieważ nie mam zbytnio co zjeść.
Ale czekaj, czekaj, czekaj. Wafel od kiedy jest fiolet?
Właśnie chcę Ci pokazać, jak go przerobię. Gdziekolwiek byś poszedł na fioletowe jedzenie, to i tak je przerabiają. Więc bierzemy sobie zwykłego, nudnego wafla ryżowego.
To nie jest jeden, tylko już są cztery.
No dobra, 4.
Weźmiemy jednego.
Jestem głodna. Głodnomorek jest głodny, okej?
Mhm.
Mamy tu jogurt. Jogurt, który poleżał parę godzin bez lodówki. Miejmy nadzieję, że...
Au! Czemu biały jest?
Ale pod spodem jest jagodowy, więc trzeba go wymieszać.
A, ej, powiem ci szczerze, jakby ja bym go otworzył, to pomyślał, o, biały i...
I widzicie, jaki piękny kolor fioletowy. Tak, zgadzam się. Nakładamy.
Jak będziesz grzeczna, to dam ci jednego nerca.
Serio? Tak. O, jakie ładne są.
Okej, no nie jest źle.
Ładny kolorek powstał.
Wygląda to w miarę okej.
I na to idą fioletowe.
Ale to powinno się... Poczekaj, to jest oszustwo troszeczkę. Czy one powinny być z każdej strony?
Ja cię kręcę, tak ładnie wyglądało, wiem.
No dobra, okej, nie musisz. O, ja ci wybaczę, nie wiem czy widzowie. Znaczy widzowie to mi muszą wybaczyć, ale to nieważne.
Ja i tak wygrałam ten challenge. A czemu?
Tak.
To się dowiecie u Kitka na kanale, ale Kitek powtarza challenge i to mam nadzieję, że już niedługo.
Ale to nie jest moja wina, no. Naprawdę, po prostu w topę zaliczyłem. Byłem pewny, że mamy oba przy sobie. A jak już zamówiłem, to nie mogłem tego nie zjeść.
To jest boróweczek. Pycha. Bardzo lubię borówki. Ale oczywiście Team Arbuzik wygrywa. Ja się zabieram za jedzonko, a my widzimy się już na samym końcu dnia.
Mi.
Jeszcze sobie rozpakuję, mam tutaj fioletowy tea Też pachnie może lawendą.
Tea Light, to ja to wybrałem.
Lawendowe, a to już nie pamiętam, ale w każdym razie mam dwa. Zaraz sobie znajdę, gdzie jest mój kominek, bo w lato z reguły go nie odpalam, bo jest dosyć ciepło, ale mamy na stronie świeczuszki, bo się zbliża jesień i mamy świeczuszki, fioletowe świeczuszki właśnie pod nasz challenge.
Koszulka, popatrzcie, znaczy bluzka fioletowa.
Tak. O, z mojego sklepiku też, także jestem teraz taka muffinkowa. Mam nadzieję, że taki challenge Wam się podobał i koniecznie piszcie w komentarzu, jaki challenge, a może jaki kolor zrobić dalej.
Dobra, a teraz wbijacie do Kitka, ponieważ u Kitka jest kontynuacja challenge'u, w sensie jak Kitek przebolał ten właśnie oto challenge i na razie chyba tak już.
Pa!